Radio Katowice.
Po raz kolejny spotykamy się z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną. Porozmawiamy dzisiaj o pewnych zagadnieniach czy pewnych problemach, które było nie było mają ważne, wielkie znaczenie dla rozwoju naszego regionu. A gościem Państwa, moim gościem jest wiceprezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, pani profesor Barbara Piontek. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Pani prezes, postanowiliśmy dzisiaj porozmawiać o małych i średnich przedsiębiorstwach w strefie, ponieważ nadal, mimo wszystko, strefy jako takie kojarzą się przede wszystkim z dużymi zagranicznymi inwestycjami, z wielkimi przedsięwzięciami, ale tak naprawdę kojarzą się z udzielaniem wsparcia firmom z zagranicy. Jak wygląda to miejsce małych i średnich firm w strefie katowickiej?
No niestety świadomość czasem szybciej zmienia, wolniej się zmienia niż rzeczywistość, stąd też faktycznie jeszcze borykamy się z takim starym przeświadczeniem, że strefy są dla dużych zagranicznych podmiotów. My w ramach Polskiej Strefy Inwestycji zmieniło się tutaj podejście i usunięto tą taką podstawową barierę terytorialną. Dzięki temu dzisiaj państwo przestało mówić biznesowi, gdzie ma inwestować, a co za tym idzie, upowszechniło dostępność tego narzędzia dla małych i średnich przedsiębiorstw. Nas bardzo cieszy, że ostatni rok potwierdza, że było to bardzo potrzebne i dzisiaj cały czas rośnie udział małych i średnich przedsiębiorstw w Katowickiej Specjalnej Strefie Inwestycji, co oznacza, że te przedsiębiorstwa korzystają z tego narzędzia i dzięki temu ten proces inwestycyjny może być lepszy technologicznie.
Pani prezes, też nie zapominajmy, że Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna zyskała tytuł najlepszej w Europie i drugiej w świecie, między innymi właśnie za to, co robi dla tego sektora małych i średnich firm. Ale proszę mi powiedzieć, czy na przykład dla firmy, o której mówimy, że jest mikroprzedsiębiorstwem, także, no mówiąc metaforycznie, znajdzie się miejsce w strefie, czy także taka firma będzie mogła korzystać z różnych udogodnień, które są kierowane do firm strefowych?
Jak najbardziej. W zeszłym roku już 68%, prawie 60% inwestycji to były małe i średnie przedsiębiorstwa, z tego 41,5% to były właśnie małe i mikroprzedsiębiorstwa. Oczywiście jeśli chodzi o kwestie kapitałowe, tutaj ciągle dominuje pod względem kapitałowym inwestycje zagraniczne, ale bardzo nas cieszy, że ta kwota kapitału inwestowanego przez sektor małych i średnich przedsiębiorstw w stosunku do liczby utworzonych nowych miejsc pracy cały czas rośnie, co oznacza, że powstają w naszym regionie miejsca pracy wysoko kapitałochłonne, a co za tym idzie wysoko wyspecjalizowane i też coraz lepiej płatne.
Ale też przypomnijmy w tym miejscu, że Dzisiaj żyjemy w takich realiach, w których firma nie musi się przenosić do strefy w sensie fizycznym, w sensie dosłownym, prawda?
Dokładnie. No wcześniej, żeby skorzystać z narzędzia, jakim jest ulga strefowa i żeby otrzymać zezwolenie, przedsiębiorstwo musiało inwestować na danym terenie włączonym w strefę. Czyli wyglądało to w ten sposób, że przedsiębiorstwo, żeby zainwestować w strefie, musiało się albo do tej strefy przenieść, albo poczekać, aż ten teren zostanie włączony do potencjału obszaru strefowego, co po prostu trwało. Trwało rok, dwa, czasem nawet dłużej. Biznes nie czeka, biznes potrzebuje decyzji szybkich, elastycznych i dzisiaj państwo przestało mówić, gdzie ma inwestować przedsiębiorca. Czyli może na danym terenie, w którym prowadzi przedsiębiorstwo i chce się rozwijać i kwalifikuje się pod pomoc strefową, po prostu nie przenosząc się, korzystać z ulgi strefowej i z decyzji, którą wydajemy.
A oczywiście więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie internetowej Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. A dziś Państwa i moim gościem była wiceprezes strefy, profesor Barbara Piontek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i serdecznie zapraszamy.
Radio Katowice.